Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym. Witam w imieniu naszej czwórki i środowiska, które reprezentujemy. Reprezentujemy nową siłę polityczną, którą dzisiaj podczas tego briefingu chcemy oficjalnie zaprezentować. Połączyliśmy, czy postanowiliśmy połączyć siły, bo przede wszystkim zależy nam na współpracy, na współdziałaniu, na współdziałaniu między gminami i na współdziałaniu na linii gminy i powiat. Szanowni Państwo, środowisko, które tworzymy, jest formalnie już zarejestrowane w, w formie Komitetu Wyborczego Wyborców. Nasze środowisko przygotowuje się do wyborów bardzo szerokim frontem, to znaczy wystawi kandydatów na wójtów, burmistrzów wszystkich gmin w powiecie kamiennogórskim, a także kandydatów do wszystkich rad, rad gmin, rad miast, a także do Rady Powiatu. I pozwolą Państwo, że w tym miejscu przedstawię liderów tego projektu, czyli osoby, które jednocześnie będą kandydatami na najważniejsze stanowiska w gminach naszego powiatu. Od mojej prawej strony Renata Suszek-Bębenek będzie startowała w ramach naszego komitetu na stanowisko burmistrza miasta i gminy Lubawka. Wiesław Cepielik, aktualny wójt gminy Marciszów, który ubieg- będzie ubiegał się o reelekcję, oraz Arkadiusz Wileński, który będzie z naszego komitetu kandydatem na stanowisko burmistrza miasta Kamienna Góra. Ja
I wejdę w słowo jeszcze wójt gminy Kamienna Góra obecny i kandydat na stanowisko wójta gminy Kamienna Góra również.
Szanowni Państwo, razem z nami idzie kilkadziesiąt osób. Na ten moment mamy siedemdziesięciu siedmiu kandydatek i kandydatów, którzy będą razem z nami szli do wyborów. Mamy opracowany program, który będziemy w ramach kampanii prezentować, także będziemy spotykać się na kampanijnym szlaku. Natomiast momentem kulminacyjnym w ramach tej kampanii będzie konwencja wyborcza, na której zaprezentujemy Państwu wszystkich kandydatów, którzy reprezentują nasze środowisko. I to jest, Szanowni Państwo, ten moment chyba kulminacyjny tego krótkiego dzisiejszego spotkania, ponieważ staraliśmy się do ostatniego momentu utrzymać w tajemnicy, jak będzie nasz komitet się wyglądał, jak będzie wizualnie prezentował swoją ofertę. Na tym banerze jest taka anonimowa postać, którą, którą myślę, że kilka osób już może kojarzyć, ponieważ od czterech dni jest to symbol naszej anonimowej kampanii, którą prowadzimy od czterech dni pod profilem tajemniczy kandydat Przez cztery dni osoby, mieszkańcy mogli obserwować, że będzie nowa siła polityczna. Proszę sobie wyobrazić, że przez te cztery dni osiągnęliśmy ponad osiem tysięcy osób, jeśli chodzi o zasięgi, więc myślę, że całkiem dobry początek. I poproszę teraz wszystkich kandydatów do symbolicznego zdjęcia tej zasłony, która, pod którą ukaże się logotyp, pod którym będziemy szli do tych wyborów. Zapraszam. I zacznijmy od, od tego.
Stopniowania napięcia. Tak. Trzy, dwa, jeden.
Szanowni Państwo, kilka słów na temat, na temat tego logotypu, na temat nazwy. Pracowaliśmy nad nią już od kilku tygodni. Nazwy było wiele, propozycji było wiele, ale najczęściej w naszych, naszych dyskusjach, w naszych, naszych rozmowach na temat tego, co nas łączy i dlaczego idziemy razem, najczęściej padało słowo współpraca. Współpraca jest ideą i w zasadzie fundamentem samorządu. Bez dobrej współpracy nie ma samorządu albo źle on funkcjonuje. Uważamy, że jesteśmy tak małym powiatem, że bez współpracy nie jesteśmy w stanie funkcjonować sprawnie i skutecznie. Dlatego z tym hasłem i z tą nazwą idziemy do wyborów. Jak Państwo widzą, pod nazwą współpraca dla nas bardzo ważne hasło, które jest dla nas imperatywem, wspólnie, wspólnie dla ziemi kamiennogórskiej. Ten logotyp został stworzony przez lokalną agencję reklamową. Jak Państwo widzą, składa się z czterech kolorów. Każdy z tych kolorów symbolizuje kolor nawiązujący do gminy, tworzący powiat kamiennogórski. Kolor niebieski to gmina Marciszów, kolor czerwony to gmina Kamienna Góra, kolor zielony to gmina Lubawka i kolor pomarańczowy to jest kolor z identyfikacji wizualnej miast, miasta Kamienna Góra. Ten logotyp może równo, równocześnie oznaczać dwa razy V, dwa razy Wiktory, bo przecież idziemy po to, żeby zwyciężyć, żeby, żeby zdobyć jak najwięcej mandatów we wszystkich radach. I ten logotyp oznacza też gest współpracy, która jest, która jest niezbędna, jest fundamentem.
I o co?
Tak jak powiedziałem, oprócz startu w wyborach na poziomie gminnym, bo przecież każdy z nas będzie zabiegał o zdobycie mandat burmistrza, wójta. W naszym interesie jest również zdobyć jak najwięcej mandatów w naszych poszczególnych radach, bo z radami gmin i miast będziemy współpracować przez kolejne pięć lat. To dla nas celem nadrzędnym jest zdobycie silnej reprezentacji w Radzie Powiatu.
I zdobycie takiej większości, która da nam zdolność koalicyjną, aby w nowej kadencji, dziewiątej kadencji móc współrządzić powiatem. Dlaczego jest to dla nas ważne? Szczególnie my z wójtem Wiesławem wiemy o tym, że ten brak współpracy i brak e, możliwości wpływu na decyzje, które padają, zapadają w Radzie Powiatu czy w zarządzie powiatu, no jest opłakany w skutkach e, dla bieżącego funkcjonowania gmin. E, Szczególnie w tej kadencji to odczuliśmy, że mieliśmy no wręcz żaden wpływ na to, co się dzieje w, w szpitalu, mieliśmy żaden wpływ na to, co się dzieje w komunikacji zbiorowej, a to są najważniejsze chyba aspekty, które dotyczą naszych mieszkańców, a są poza kompetencjami naszych gmin. Także powiat jest dla nas bardzo ważnym również kierunkiem. Szanowni Państwo, myślę, że na ten moment to wystarczy. Nasz profil tajemniczy kandydat już dzisiaj zamieni się na oficjalny profil Komitetu Wyborczego Współpraca, na którym to będziemy prezentować wszystkie informacje dotyczące i działań podejmowanych w trakcie kampanii i na, również za pośrednictwem tej strony zaprosimy Państwa na dużą konwencję wyborczą, podczas której będziemy prezentować nasz program wyborczy oraz naszych kandydatów. Serdecznie dziękuję za obecność. Jeżeli są pytania do nas tutaj czwórki, to jesteśmy do Państwa dyspozycji. Jeżeli chcą Państwo porozmawiać indywidualnie, to już zapraszamy do rozmów kuluarowych.